Siemano wszystkim, dwudziestego drugiego stycznia, niedziela i lecimy ze styczniowymi karpiami. Ja już karpia złapałem w tamtym tygodniu, piątek trzynastego. Fajnie to brzmi, ale <laughs> niby pechowy dzień, ale ja otworzyłem sezon karpiowy. Tydzień wcześniej Pascal połapał, jak widzieliście, a dzisiaj jest czas i pora na Łukasza.
Tak, dzisiaj jadę ja.
Dzisiaj jadę ja, tak jest, tak więc lecimy.
<laughs>
Jeszcze chwileczkę szyba, kurde, bo to styczeń, wszystko po, kurde, niezamrożone na szczęście jak w Polsce, ale troszkę deszczowo. W tamtym tygodniu w ogóle cały tydzień padało, lało, kurde, masakra była. A na szczęście nasze w weekend, kurde, yy, nie pada i nie wieje. A to już w Holandii jest po prostu, <laughs> jest zajebiście.
To już jest dobrze. Może być zimno, ale to już nie ważne.
Bierze się wędki, kurde, pod pas i leci się wtedy na ryby. No i co? My już jesteśmy na miejscu, ja już mam zestawy porobione, dlatego taki jestem ucieszony. <laughs> A Łukasz jeszcze się tutaj zastanawia. <laughs> Co by tutaj założyć, co by tutaj zrobić.
Czy sam pop-up, czy coś takiego.
Ale dwie wędki ma już też gotowe, tutaj wiadereczko. Yy, nie wiem, nie ma tutaj, nic nie widzę, co on tutaj ma.
No nie ma nic specjalnego, same takie małe tylko wziąłem trochę.
Później pokażę, ja już jestem gotowy. W każdym bądź razie. I u mnie to wygląda tak o. Jeden zestaw to jest po prostu zwykła plecionka, ołów pięćdziesiąt gram, przepon sztywny z odciętym kawałkiem po prostu tego otuliny, żeby był zawias. I tutaj mam dumbbellsika z pływakiem, Pacific Tune, drugi zestaw, zestaw helikopterowy, o cyk, dobrze wam znany. Tutaj mam dwanaście milimetrów pływaczka cytrusa i trzeci zestawik. Tutaj o jest na szczałówce, mam je chyba z dziesięć albo piętnaście metrów. E, ołów mam tutaj chyba też z pięćdziesiąt gram, czyli wszystkie ołowie mam leciutkie. E, tutaj mam zwykły miękki przepon, węzeł bez węzła i bałwaneczek, ale tylko pół zwykłej kulki z Silesian Boilie. To jest ten porzeczka rak i mam tutaj pływaczka czosnkowego. Może czosneczek taki mocno aktywny zapach e, je skusi. Na każdy zestaw poleci o troszeczkę, czyli jedna garsteczka tutaj na cytrusika. Tutaj leci na to, co żeście teraz widzieli, na <clears throat> tego Silesian Boilie <clears throat> z tym, z, z tym czosnkiem i tyle samo jeszcze muszę dorobić, poleci na Pacific Tuna. To wszystko, co będę wrzucał na zestaw, czyli bardzo, bardzo delikatnie, typowo, typowo zimowo, leciuteńko, tak nie po mojemu, aż tak kurde, no nie w moim stylu, jak to się mówi, bo ja to bym rzucał, rzucał i rzucał, jak to e, moje hasło mówi, bez nęcenia nie ma łowienia, ale zimową porą niestety się to robi w całkiem inny sposób.
W końcu się doczekaliśmy, szkoda, że nie Łukasz. Ale ja już mam drugiego karpia tego sezonu. No jeszcze... A mam. Mam. Mogę już oficjalnie powiedzieć, mam drugiego karpia sezonu i styczniowego. Druga rybka tego sezonu dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Druga rybka w styczniu. Jak już mówiłem, dwudziestego drugiego stycznia mamy niedzielę. Jeszcze mamy tydzień stycznia, może za tydzień nam się uda też coś złowić w styczniu. Rybka nie za duża, z dwa trzy kilo, ale gruba, co Łukasz?
No.
Te zimowe karpie są naprawdę takie grubaski, takie brzuch widać, takie o, o, opasione są fajnie, nie? Karpik wziął na małego cytrusika dwanaście milimetrów pop-upa. E, przynęcone było troszeczkę cytrusem i tam miałem e, morwy, kuleczki z tego Silesian Boy, ale nie dużo, garsteczka, jak żeście sami widzieli, to co było tam w wiadereczku. No i się zameldował taki karpik. To jest najlepsze. Był dzisiaj tutaj też Paschal ze znajomymi e, rano, a myśmy po nich przyszli, Łukasz, z godzinkę po nich chyba, nie? Jakoś tak.
No.
No i oni nie złapali nic. Paschal był tutaj jeszcze u nas przez chwilę, mówił, że nic nie złapali, że tragedia, a nam się od razu udało wyciągnąć karpika. Nie za duży, pełno łuski, dzikusek, ale zimowa ryba naprawdę cieszy. No ale powiem ci, że one takie żywe, nie? Jeszcze z godzinkę może posiedzimy i mam nadzieję, że i tobie się, Łukasz, uda jakiegoś kurde pierwszego w końcu złapać.
No zobaczymy.
Ja już mam zaliczonego drugiego, no mi już starczy. Wieczorem jeszcze mam zamiar lecieć na sandacze i, i zobaczymy, co przyniesie wieczorny połów. Szósta już wybiła, cztery godziny wędkowania, cztery godziny karpiowania już za nami. Starczy na dzisiaj. Ja złapałem karpika styczniowego, zimowego, znowu się udało. Jest to wielki, jak to się mówi, kierownik, kusownik rządzi. Szkoda, że Łukaszowi się nie udało złapać zimowego karpia, ale zima jeszcze się nie, zima jeszcze się nie skończyła, tak więc jeszcze Łukasz są szanse na zimowe karpie. E, my uciekamy do domu, ja się tylko ogarnę troszkę, bo ja jeszcze mam zamiar lecieć na wieczorne sandacze, nie wiem jak Łukasz, zobaczymy w praniu, ale ja na pewno z Karolem już się ustawiłem, tak więc ja lecę do domu, tylko się tylko ogarnę, coś zjem, chwilę posiedzę, zmiana sprzętu na spinning i lecimy na sandaczową miejscówkę. No i dobra, miejscówka zmieniona, styl zmieniony, połowów, kompan tak samo zmieniony, czyli trzysta sześćdziesiąt e, zmiana połowu tego, co była wieczorem z Łukaszem. Teraz czas na sandacze z Karolem. E, nasza miejscówka sandaczowa, jakbyż inaczej. Ja wam pokażę Ja zacznę na takiego srebrno-perłowego foksika. Tutaj sobie wyciągłem jeszcze trzy gumy, na które będę mam, na które mam zamiar wypróbować dzisiaj. Chyba że znowu wyjdzie tak jak zawsze, czyli nie będę miał chęci i ochoty zmieniać gumy i będę całe dwie trzy godziny ładował na jedną gumę, bo taki niestety już jestem. <laughs> E, w tym tygodniu odbyły się jedne z największych targów karpiowych, bo zapomniałem w ogóle wam powiedzieć na, na karpiowym wypadzie, no, na tym co było <laughs> w południe z, z Łukaszem. E, były to największe targi, są to największe targi karpiowe w Europie, które się odbywają w Holandii. Były w Den Bosch tym razem. Z tego co kojarzę, są pierwsze targi, które po koronie się odbyły. Niestety nie byłem, musiałem pracować, ale następnym rok sobie to odbiję i będę na sto procent. Łukasz z Natalią byli, po zakupy porobili, obłowili się, pieniądze wydali i jakiś tam materiał tak samo nagrali. Tak więc my z Karolem lecimy rzucać za sandaczami, wy sobie oglądnijcie skrót z targów, co się działo, a za chwilę po, po skrócie widzimy się z jakimś pięknym dziewięćdziesięcio albo metrowym sandaczem.
Mm, Sometimes I felt weak, I can't move my feet, but now I run miles away. Sometimes I couldn't breathe so effortlessly. You left me with nothing. Someday you took my voice, the power of my melodies. I knew that this was the day. And then you took my voice to say that I'm better off running miles away.
Sometimes I feel weak, I can't move my feet. Now I run miles away. Sometimes I can't breathe.
I tak wyglądały targi karpiowe w Den Bosch. Taka skrótorelacja, mogę powiedzieć, w wykonaniu kierownika kłusownika, ale nagrania Natalii i Łukasza, taka współpraca. My przez ten czas z Karolem nie złapaliśmy żadnej ryby, trzy godziny spinningu minęły. Naprawdę, ja przepróbowałem, spróbowałem jak nigdy dotąd wszystkie gumisie. Zmarzłem, przemarzłem, jest masakra, tragedia. My uciekamy do domu, bo no <laughs> zimno jest, niby dwa stopnie pokazuje, ale jak to Karol mówi, jest chyba minus jeden, kurde, odczuwalne. To by było na tyle. Łapki w górę, jak się podobało. Kto nie subskrybuje, niech zostawia suba. Wy się trzymajcie, my uciekamy do domu i do następnego.